Hej, masz ograniczony budżet na gry komputerowe? A może jakiś sprzęcik chcesz sobie kupić? Nie ma problemu. Wbij teraz na G2A i przejrzyj ich rozległą ofertę. Bardzo dużo promocji i najtańsze ceny. Link znajduje się w opisie. Kosmici, co? Barn Finders, dzień dobry, dobry wieczór, witam wszystkich bardzo serdecznie po dobrodziejsku w kolejnym odcinku serii Lombardzisty Dobrodzieja. I ta seria zaczyna nabierać naprawdę, naprawdę tempa, tak samo jak nabiera tempa ilość łapeczek w górę, pod warunkiem, że wam przypominam, więc tak o, teraz o, z łokcia po prostu 2000 łapeczek w górę łamiemy, czemu by nie, żeby pięknie to wyglądało w statystykach. A również w poprzednim odcinku dowiedzieliśmy się, że kosmici przylecieli na planetę Ziemia, aby zorganizować wielki międzygalaktyczny melanż. I zgłosili się do jedynego człowieka godnego międzygalaktycznego melanżu, czyli skromnego dobrodzieja, nie powiem, ale jeśli chodzi o imprezowanie, to mam trochę doświadczenia, więc wcale nie jestem zdziwiony, że kosmici przebili tyle mil świetlnych, żeby tutaj do mnie dotrzeć. Czy uda nam się zdobyć bimber, o który poprosili nasz kosmici? Nie wiem. I czemu mamy tutaj... Pana, co ja tutaj jakiegoś muskularnego faceta będę miał? Dawaj mi tu jakąś fajną pannicę. Dobra, niech będzie ta. No i od razu lepiej. 14 przedmiotów na półkach i jeszcze tutaj mamy w magazynie kilka przedmiotów. To szybko się sprzeda, to będzie łapu, capu i pieniądze w banku, jak to mawiają. 18. Mało coś. Spieprzaj pan, kurde, kosmita. Czy nazwisko Bobby Gray coś ci mówi? Nic mi to nie mówi, kompletnie. Wcale nie uwolniłem go w poprzednim... Tak? To był Bobby Gray? Kurde, nie pamiętam, ale chyba, nic. Stevie Gray. Jeszcze raz dziękuję za uratowanie mnie. Czy możesz mi przynieść jedną butelkę Bimbru Galaxy? Będzie ci łatwo po naprawie ciężarówki. Jak zdobędziesz butelkę, to prześlij ją do mnie. Chciałbym dodać mu dodatkowy smak, zanim dostarczymy go Bobiemu Grayowi. Aha, czyli teraz na księżyc będziemy się wybierać. Super, super, kolego. Fajnie. Bobrzańską aukcję wygraliśmy. No ale tutaj jeszcze sporo będzie. Myślę, że tak z 4 lokacje mamy coś takiego. No i jest, ostatni przedmiot. Nie obchodzi mnie, ile pani da. Najważniejsze, żeby pani dała. Ile pani tutaj daje? 195, super, super, super. Mamy wreszcie wszystko sprzedane. 13 418 dolarów na naszym koncie. A my logujemy się do naszego komputera super szybkiego. I jedyną opcją jest wypad na księżyc. Ciało niebieskie krążące wokół Ziemi jako jedyny naturalny satelita. Jest piątym co do wielkości satelitą w Układzie Słonecznym i największym spośród satelitów planetarnych w stosunku do wielkości planety, którą okrąża. Bueno. Najlepsze jest to, że w ogóle paliwa nie musimy wydać, żeby polecieć na księżyc. Kto by wiedział? U? O cholipka.
Co jest grane? What? W co oni zmienili naszego pick-upa? Jak tu turbo doładowanie jakieś zostało dowalone. Co jest grane? Co twórcy tej gry brali? Barn Finders, symulator lombardzisty? Lecimy w kosmos, pomóc kosmitom znaleźć bimber, żeby zorganizowali międzygalaktyczny melanż. Co jest grane? Nie, no to jest po prostu mistrzostwo świata. I to wujaszek, rozumiem, jest tam podłączony. It should fly. Księżyc, witaj po ciemnej stronie. Uuu, tutaj szanuję twórców za ukłon.
Intruder alert.
Chodzi oczywiście o Dark Side of the Moon od Pink Floydów. Alarm nadal działa.
Intruder alert.
Siema.
Intruder alert.
Znajdź przycisk, żeby to włączyć.
Intruder alert.
A tu? Nie?
Intruder alert.
Out of... Jezus. Strasznie długa podróż. No długa podróż, długa podróż.
Intruder alert. Intruder alert.
O Jezus, jaki hałas. O, nie mogę tego słuchać. Whee!
Intruder alert. Welcome to Miko Moon Station.
O. Musisz być, żeby skorzystać z tego tunelu. Aha. Strasznie długa podróż, no. Czemu nie mogę... No dobra, rozwalam to tu. Skąd tu to i tu się wziął w ogóle na międzynarodowej stacji kosmicznej? No czy to jest chyba ludzka stacja, tak mi się wydaje. To też, to też, to też, to też, to też, to też, to też. Przyda się. O, taczka, to też się przyda. Drabinę też rozwalamy, to rozwalamy. Ile w ogóle elementów mi tu wypada od czasu, jak mam tą siekierę na trzecim poziomie. Ja to niczego nie odpuszczam. Nie ma, że boli, nie ma, że mam dużo tych składników. Trzeba wszystko rozwalić, takie są zasady. Na tym polega ta gra, na rozwalaniu wszystkiego siekierą, a to, co jest nie do rozwalenia, to sprzedajemy i tyle. Tak? Wow! Tunel aerodynamiczny.
Social Plaza.
Siema, tutaj możemy robić bimber. Super, że musieliśmy specjalnie na księżyc polecieć, żeby zrobić bimber. Wyczuwam pompę wodną oraz stację składników. Okej. O Jezu, tutaj jest tyle przedmiotów do rozwalenia, że aż od klikania ostatni raz mnie tak ręka od klikania w myszkę bolała, to jak w Diablo 2 grałem, no. To jaka fajna fontanna, fajna muzyczka. Miko! O, proszę. To bierzemy. O, i mamy też kuchnia klucz. To jest do tych drzwi tutaj. Witam, witam. O zdrowie pytam. Wygląda jak taki piekarnik. Dokładnie takiego piekarnika bym się spodziewał na stacji kosmicznej na Księżycu, nie? Totalnie. Kids. Dobra, prąd odłączony. To chyba tam nam się pootwierały kolejne pokoje. Very good. Very good. La, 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 la. O. Skafander bierzemy. Też rozwalamy, rozwalamy, rozwalamy. Okej, potrzeba nam O, ale tutaj mamy kartę. No i byk. Nie wiem, co otworzyłem, ale coś otworzyłem, nie? Co, idziemy tutaj wzdłuż. Mamy tak, Rooms, Garden, Lab, Water Pump, Moonshine. Po co ja tutaj, nie wiem, coś otworzyłem, ale to chyba to otworzyłem, tak mi się wydaje. Whee! Kurde, nie mogę trafić! Co jest grane? Dobra, udało się. Okej, coś tutaj... Prosty, prosty wytrych, jak na stację kosmiczną. Ja bym lepsze zabezpieczenia tutaj dał. Pokoje widzę. No dobra, no to pokój numer 1. Electro Country, lubię. Syf jak zwykle. Lampa za $50. Super, super, kolego. A tu jaka... Kurde, jakie eleganckie te... Come to me, you are not alone. Eleganckie pokoiki, podoba mi się. Jest styl i klasa. No, $240 za takie te. Nic nie ma? Jakiś, nie wiem. Żel intymny. Piwencio. O, toaleta za $222. Nice. Pokój numer 2. Duo, pokój, por favor. Też zawijaj tutaj od razu do naszego wana międzygalaktycznego. Bardzo dobrze, to też tutaj mamy, zbieramy. Wciągam tą siekierą szybciej niż, kurde, odkurzacz kurz z dywanu. Proste. Dwa pokoje, cyk. Najpierw toaletę sobie sprawdzimy tutaj. Kosz, nie kosz. Tutaj Miko, tak, Sriko. Toaletę to też tutaj zawijamy. Na pewno się sprzeda w naszym sklepie. O, ciekawe. Magiczna szafa. Można drzwi od kibla zamknąć przez szafę. Okej. I stary taboret, to też rozwalam w pień. Skrzyczkę też rozwalam. Puchy z piwem oczywiście sprzedaję. 4 and 1, 2 and 4. Jezus, ale mnie wystraszyłeś. Jak wyrównamy ciśnienie, woda powinna płynąć. Jest godzina 5 rano, jak nagrywam ten odcinek, bo nie mogę spać, więc to będzie ciekawe. Wyrównać ciśnienie. 3 i 4 potrzebujemy, tak? 3 i 4. 4 i 5. Teraz? O, udało się. Nie wiem, jak to zrobiłem, ale mi się udało. Teraz znajdziemy stację składników. Jaszka, dawaj ten bimber, bo ile można czekać. Ty, śnieg tu pada. Co jest grane? Jakoś tutaj trzeba to pole siłowe zaniechać. Jak tu się dostać? Bardzo mało nam zostało, tylko jak tutaj jeszcze wejść? No tutaj możemy robić bimber, ale...
20.
No, dawaj, kurde! God damn it! Ła. A, no tak. <laughs> Tutaj wystarczyło przejść, o nie, serio? Nie, no to aż nie chce się wierzyć po prostu. O, dobra.
Miko Garden.
Jak tu strajtaśma gdzieś jest? Strajtaśma? Tam na górze, ta? To jak tam wejść? U, jaki, co to jest? Kapłan Jajan! Jak bóstwo z Conan Exiles albo coś takiego.
Jessica. Jessica zakopana w ogródku, niech i tak będzie. O, dobra, dobra. Jest okej. Jest teraz pytanie, czy chcemy na to wskoczyć? Czy damy radę? Nie, chyba trzeba. Kurde, ale zjebałem. Raz. Jak blisko! Ja bym tam spróbował. Ja przeskoczyłem! Are you good? Okej. Tutaj po tym da się wejść? O! Jestem! Mam to! Jest! Ja pierdolstein. A, no tak, no tutaj mamy kukurydzę i tak dalej. Kurde, tu musimy znajdź składnik i umieść go w odpowiedniej maszynie. Barley. Barley to jest tu jest barley. I co, to wszystko musimy? Nie mów mi, że to wszystko. Serio? Gra mi będzie kazać ten każdy worek po woreczku tutaj nawkładać. Kurde, kosmita, stoisz mi na drodze i nie mogę tej pracować. Wejście do bimbru powinno być otwarte. Użyj tego panelu, aby zrobić nasz bimber Galaxy. Corn, barley. Start.
Add barley. Error. Sequence reset.
Cholera. No, co tam potrzebne? Zboże.
Add rye.
Raj.
Add corn.
Corn.
Add corn.
Corn.
Add barley.
O! Udało się. O cholera.
Your moonshine is ready.
Teraz możemy wrócić do domu. Jej! Bimber jest! Ale się zaraz napierdzielimy! Dawaj imprezę! Drzwi jakieś tu są. Muszę tu zobaczyć, co tutaj macie, no? Jest tutaj coś do pozbierania albo co? Jakiś przedmiot gdzieś tutaj został, co? No dobra, no to napierdzielajmy się! O! A, nie mogę tego wypić? Co za bzdura. I chyba też cały... Cała stacja księżycowa zczyszczona, byczku. Wujku, zawijamy się stąd. O nie, przedmioty kolekcjonerskie, 3 na 4. Co ja pominąłem? Wujaszku, pakuj mi to wszystko. No i brakuje jeszcze tych zbiorników takich głównych. Naprawimy to, co możemy i sprzedawanko. Witam panią, witam, witam, witam. 14 dolarów. Dobra, masz tutaj, trzymaj się. Lądowanie na Księżycu? Byłem wczoraj, stąd przywiozłem ten cały towar. Jak my tutaj kozacką cenę? 2000 dolarów. Tak jest, sprzedajemy to od razu. Bęk, 16 tysięcy na naszym koncie. Cześć, potrzebuję urządzenia Dimension, aby wrócić do domu. Jak szukasz Bobiego, możesz mi takie wysłać? Mam zamiar przesłać Galaxy Moonshine, gdy dotrze do celu. Wygląda jak śmiercionośna broń, która może zgładzić ludzkość, ale nie szkodzi. Stodoła tartaku. 10 tysięcy dolarów. Okej, to będzie grube. To będzie grube.
163, okej, okej. Dobra, bierz to. Bierz to na luzie. Trzymaj się. I mamy to! 20 tysięcy dolarów odłożone! Co jest grane? Jesteśmy bogaci! I w następnym odcinku wybieramy się na aukcję, która podobno wymaga minimum 10 tysięcy dolarów, aby tam wejść i licytować, więc nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć, jak to będzie wyglądać. Ja sobie na spokojnie posprzedaję te duperele, to są duperele, to są drobniaki tutaj. Nie, dobra, nieważne. Bierz to i uciekaj, dzisiaj twój szczęśliwy dzień. Tak samo jak wasz szczęśliwy dzień, bo jeśli wam się podobało. A jak wam się nie podobało, no to I guess to nie jest wasz szczęśliwy dzień. I pamiętajcie, że już niedługo kolejny odcinek, więc subik, łapka, komentarz, whatever. No, socjalki w opisie. Elo, Benz.